Dzień dobry, jest godzina 9:21. Witam na forexyestrader.com. Spójrzmy na indeks S&P 500. On się zachowuje poprawnie. Proszę zobaczyć, wybił się ponad poziom, o którym ostatnio rozmawialiśmy, że szukamy jakiegoś wybicia i zawrócił. To jest klasyczne zagranie. To znaczy zabrakło troszeczkę siły, aby od razu pokonać bardzo agresywnie ten poziom i kurs zawrócił, ale znowu odnalazł popyt, także będzie jeszcze raz próbował pewnie wybijać się tutaj z poziomu i za drugim czy trzecim podejściem uda mu się w końcu bardziej sukcesywnie, z większym sukcesem wyjść do góry. Proszę zobaczyć na funt, który tak naprawdę dał jakiś sygnał do zakupu, ale szybko się to skończyło. Popyt tutaj, ostatni popyt jest silniejszy niż ostatnia sprzedaż, ale jednak trend najmniejszy czy średni ostatni był rzeczywiście spadkowy. Także sytuacja jest o tyle niepewna, że jak przejdziemy na wykres M30, to proszę zobaczyć, że nie ma tutaj typowego spadku sell-outu, czyli dużej wyprzedaży wchodzących w rynek. Ale proszę zwrócić uwagę, że tu też wyprzedaż nie była jakaś super agresywna, znaczy nie takie świece i większe były, tylko było więcej tych czerwonych świec, ale dosyć regularnie to się działo. Że moim zdaniem jesteśmy pod wpływem jeszcze tej wyprzedaży. Trzeba obserwować te poziomy, szczególnie ten, na którym jest teraz funt i kolejny poziom, i szukać ewentualnie agresywnej akceleracji, przyspieszenia tutaj spadku dużych świec, tak jak w tym momencie czerwonych, które dałyby sygnał, że tutaj ta lekka korekta wzrostowa się skończyła, ta mała flaga i spadamy dalej regularnie w dół, żeby można było wejść w kurs tak naprawdę. Euro. Proszę zobaczyć, jeżeli chodzi o euro na wykresie H4, to jesteśmy jakby w trendzie, można powiedzieć, bocznym, tak ten obraz wygląda. Wszystko zaczęło się od tego, że tutaj kurs zawahał się, że tak powiem, podwójnie, znaczy wykonał spadek, wzrost, nie wzrósł ponad ostatnie szczyty, tak jak się działo za każdym razem, proszę zobaczyć przy korekcie, tylko wykonał dalszy spadek. Mówiłem, że to jest pierwszy sygnał, że trend, że tak powiem, zawahał się i stracił na wartości. Kurs wzrósł, ale spadł, znowu wykonał taki sam numer, to znaczy wzrost, ale nie wyżej niż ostatnie maksima i spadek niżej tym razem. I znowu wzrósł i w tym momencie się zakiwał. Ja mówiłem, że ostatni Kurs trendowy jest na wzrost, czyli ostatnio intensywnie w rynek wchodzili kupujący. Proszę zobaczyć, to są te momenty. Tutaj regularny wzrost drobnymi świecami i nagle uderzenie dużych świec. Proszę zobaczyć, co nastąpił spadek, to wybicie było do góry. Tutaj też było dużo kupujących, ale ten tutaj moment, odcinek, to była taka flaga, która mogłaby się skończyć małą korektą i dalszym wzrostem do góry, gdyby nie to, że tu już nadszedł wieczór i sesja w Tokio, czyli klasycznie po prostu zaczął się kończyć czas, że tak powiem, największego tradingu, godzina 6, no i zaczęło spadać jeszcze bardziej. No i na razie jesteśmy w tym spadku dalej. Także mogę powiedzieć tak, jak ostatnio szukaliśmy sytuacji jakiejś do wejścia gdzieś w tym momencie i mówiłem, że albo szukamy na konkretne pojawienie się kupujących, albo na konkretne sprzedających, czyli szukamy zielonej świecy tego typu, tak jak pojawiła się tutaj, albo takiej samej czerwonej. I wtedy podłączamy się pod ten trend, znaczy dużych kupujących lub sprzedających. No teraz sytuacja jest niepewna, no bo teoretycznie jesteśmy we wzrostowym. Tu było jedno uderzenie i drugie silne uderzenie, ale kurs jakby nie ma chwilowo siły wzrastać. Dzisiaj o 10 jest ważna publikacja danych z euro. To może rozstrzygnąć, że tak powiem, czy sprzedający w piątek sentymentalnie będą opuszczali rynek i wchodzili nowi sprzedający, czy kupujący silnie przechwycą ten rynek. Szczerze mówiąc, jeżeli sytuacja rzeczywiście jest niepewna, a jest moim zdaniem troszeczkę nierozstrzygnięta po tej nie najładniejszej, że tak powiem, korekcie, że zabrakło tutaj chwilowo kupujących, to równie dobrze może być i agresywny spadek, równie dobrze może być powrót do wzrostu, także trzeba po prostu obserwować siłę świec. Jak się pojawi taka świeca tutaj zielona i pattern kontynuacji, tak jak to miało miejsce w tym miejscu, to można się spodziewać kolejnego wzrostu, można kupować wtedy kontrakty z nadzieją, że wzrosną więcej niż te 30-50 pips. Natomiast jeżeli ten poziom po 10 zostanie przebity agresywnie pewnie i nie będzie odejścia szybkiego do góry, to możemy oczekiwać jakiejś być może większej tutaj korekty, spadku, powrotu do chwilowego spadku po prostu. Także zobaczymy, jak to będzie. Dzisiaj spotkanie na szczycie też G20. Ponoć także to może być też istotne, co oni tam mówią, czy ustalają coś ważnego, kto się wypowiada. Także może być to też po części jakimś wytłumaczeniem, że w jakimś momencie nie o 10, ale później coś się zacznie dziać na rynku. Także czasami tak po prostu jest. Wypowiedzi niektórych ludzi są istotne, jeżeli rynek czeka na przykład o 16, że będzie się wypowiadał ktoś ważny ze Stanów Zjednoczonych odnośnie sytuacji albo szef banku centralnego w Europie. Także może mieć to jakieś znaczenie. Chciałem zwrócić uwagę jeszcze na złoto.
Zobaczcie, jaka piękna rzecz tu się stała na złocie. Nastąpił silny spadek, wzrost, symetryczna korekta, bardzo słabi kupujący tutaj i znowu agresywny spadek się zaczął. Tu można było wejść gdzieś w transakcję i byłoby to bardzo opłacalne, prawda? Także była to interesująca sprawa, ale nic straconego dla tych, którzy wietrzą tutaj spisek jakiegoś większego spadku. Sytuacja, że tak powiem, powtarza się. Kurs został przebity na dół i wczoraj, jak go obserwowałem, siedział tutaj na tym poziomie przez jakiś czas. To nie było tak, że on zszedł na dół i odbił się agresywnie, o czym świadczy zresztą ta świeca zielona. Zobaczcie, on był tutaj 4, 6 godzin, ileś godzin tutaj siedział sobie pod tą linią, pod ważnym wsparciem i oporem. To dużo świadczy o nim, prawda? Także możemy wejść tutaj i za chwilę zawsze będę zawierał na takim rachunku demo transakcję sprzedaży złota, w nadziei, że ono obsunie się tutaj jeszcze drugą taką świecę wykona co najmniej, a być może więcej, mimo tego, że jesteśmy w trendzie silnym wzrostowym na złocie, ono pokazuje jakiś sygnał, że być może będzie agresywnie jeszcze spadało, także będę się temu przyglądał pilnie, można powiedzieć. Dziękuję bardzo za uwagę, zapraszam na analizę weekendową, w której porozmawiamy o różnych instrumentach, co się działo w tygodniu, o ostatnich sygnałach wejścia i wyjścia i ogólnie o sytuacji może troszeczkę fundamentalnej. Dziękuję bardzo, zapraszam.